Zrobiłam ci na ś... Do, zrobiłam ci na śniadanko grzybki, proszę tu. Mamo, ale ja nie, mamo, ale ja nie lubię grzybów. Ale specjalnie przygotowałam dla ciebie, kidosie. Ale nie, ale nie lubię i nie zjem. Nara. <laughs> Jeszcze zobaczymy. Dobra, zrobiłam dla ciebie śniadanko, taką sałatkę twoją ulubioną. O, dobra, mamo. <laughs> A nie jakieś grzyby. No jedz, jedz. No, mega jest, ale coś chyba jeszcze do niej dodałeś, bo inaczej smakuje. A taki składnik jest jeszcze lepszy, musisz go częściej dodawać. Oj, będę, będę. To co dodałaś do tej sałatki? Dodałam grzyby. Przecież nie mogły się zmarnować. No jedz, jedz, przecież tak ci smakowała. O, o, trochę ci się tu ulało.